Cześć wszystkim. Dawno nie nagrywałam filmiku o kompoście. Zobaczcie, jak zwykle tutaj mała przyjaciółka spaceruje w tym miejscu. Jest ich tutaj bardzo dużo, ale takiej małej jeszcze tutaj nie widziałam. Zwykle są większe. Jesteście ciekawi, jak to pewnie wygląda. Zakładam, że to będzie raczej ostatni filmik o tym kompoście. Temperatura wynosi czterdzieści stopni Celsjusza. No to oznacza, że sobie dojrzewa. No czuć, czuć, że jest cieplejszy od dłoni. Pod spodem fajnie wilgotny, mimo że nie był w ogóle podlewany już od długiego czasu. Zresztą co było robione, no to wiecie, bo na bieżąco dodaję filmiki. Wygląda to całkiem, całkiem fajnie. Ale niech sobie na razie tak siedzi. Nie mam potrzeby, żeby go przekładać na, na grządki w tej chwili. Myślę, że dopiero gdzieś tak na jesień. No i wtedy też pokażę Wam, jak, jak będę przekładać na grządki, pokażę Wam, jak, jak wygląda. A na dziś to tyle. Pozdrawiam Was. Cześć.